Jedną osobę i tej walki jestem ogólnie największym fanem. Wiesz to?
Dawaj.
Dariusz Lew.
<laughs> Wiesz, że miałem taką propozycję teraz na MMA, tak, ale...
Serio? MMA tak chciało to zorganizować?
Tak.
No to jest zajebista walka, stary. Ja bym to mega chciał zobaczyć. Bo nie...
A to długo, długo by nie trwało, to by długo nie trwało.
Alan, myślisz, że tak szybko by cię zabrali na noszach po nokaucie Dariusza? Zagraliby ci taką tę piosenkę, co tam te trumny noszą, jak to było ty, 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 ty.
No jego by tak zabrali, na pewno.
No ale słuchaj, co by nie mówić, ale no ostatnio te kilkanaście walk, no nie poszło. Jest...
Kilka walk, nie kilkanaście. Kilka.
Nie, no tam chyba jest 14... W 14 walk chyba jest 11 przegranych, czy tam 12, no jest dużo w każdym razie. Ale ty potrzebujesz kogoś też, kto... Darek, teraz też się nie obraź, no bo też nie masz poziomu umiejętności, nie wiem, jak Matrix, jak Dominik Zadora, no bo to jest na pewno, nie wiem, czy jak Michał Wampir Pasternak. Więc ktoś ci jest potrzebny trochę, co ma niższy poziom umiejętności od tych twoich ostatnich rywali, no bo stary, jak ja...
No to tam by to znowu w jedną stronę by miało być. Tutaj te moje walki, mimo tego, że biłem się z mocnymi zawodnikami, to nie szły też w jedną stronę. To nie były, podejmowałem rękawice, ale biłem się z nimi, tak? A tutaj by było, kurwa, bym go zdeklasował i wgniótłbym go w ziemię.
Ale ja bym czekał i na konferencję, i na programy, ale jedno byłyby mocne i to jest też to, żeby ten pojedynek wypromować.
No ja też było, Jezu, na konferencji to było mocne. Konferencja by były mocne.
Czekaj, bo jakoś ja tak siedzę tu bokiem się, czy tutaj rozgościłeś za bardzo na tej mojej kanapie. To nie? No, wygodne. Tutaj się jeszcze rozkłada i leżysz, oglądasz.